Ej, wiecie, że u Branda pokazuje stopy? O kurwa!
Co?
Dole.
Tylko ten Aphelios, oni mają szansę z tym Apheliosem.
Czekaj.
Ta Lulu się flash nie zerką, żeby ją uratować. Kurna.
No kurna, ile tego? No tylko sobie Olaf może wejść do mojej.
Właśnie.
Ja pierniczę, jeszcze kanon przepadł, kurna.
Patrz, patrz.
W sumie racja. Ej, dobra, szybko, runy pod Blitzcranka. Miki, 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 Miki.
No Guardian, czy jak to tam się nazywa?
Dark Harvest.
<laughs>
Ching Ching Hanji.
Nie, dwa spele i pół HP, zarąbiste naprawdę.
Ching Ching Hanji. Yong Hanji Eno. Kitchen in the Dungeon. Aswaya to Hong Kong. Ho Watahachi.
Dobra.
Że zobaczyć takie
No chyba nie.
Zobaczyć takie unikatowe drzwi.
Tutaj będzie miał
O, zabrałem! Zabrałem!
Nie.
Zabrałem, ej!
Nie.
Uwaga, tu był dżungler przed chwilą, kurwa!
Kto pytał? Dobra, zobaczymy, czy orby oddadzą. Wbijajcie na stream.
Czekaj, czekaj na mnie.
<laughs> Tarkov. Ja pierniczę, no nie.
Puszczam Erkę.
Dawaj, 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 Jacek.
Elegancko.
Mnie coś trafi za chwilę z tym Ezrealem, no.
Panować. Nieważne, na jakiej pozycji się gra.
Zdychaj, ptaku.
Fajnie, mam.
Jakim cudem kanona. Aha.
Co?
Ja mam 1-4.
No, no, no.
Miki nas wykeruje. Miki jest zajebisty. To nie Mikołaj?
Gram magiem, asesynem.
No właśnie.
A ja gram gównem.
Dawaj, co bardzo.
<laughs> Ups. <laughs>
Nas oglądają. Fajnie by było. Tu są strony kanału.
Po co go odsuwasz?
No! No!
Z tego stuna. I ten stun jeszcze wzmacnia jej następny autoatak albo jej następny spela.
Dostaję pół HP z tego stuna. Yo, yo, yo.
Dobra.
Dobra, leci reroll, panowie.
Dobra, wyspa i reset.
No.
Co kurna?
No ale do Nautilusa masz. TR-skę wbić. No wy skurwysyny.
SK? Po co?
Nie ma za co.
OFF. Nie wiem, Teemo jest bezużyteczny, naprawdę.
Tak, ale
No, jak ty grasz Teemo, to oczywiście jest useless. Tak samo ze wszystkimi innymi postaciami, one nie zadają obrażeń, kurna. Olaf ma 10-3 z dupy.
Tak, ja mu zrobiłem aż 20 autoataków i pół HP dostałem.
Ja bym kurna zagrał tym Olafem, to bym bił przeciwników, jakbym chciał, kurna, przyciąć pierniczone drewno, kurna, nie wiem, nożem do, kurna, tego, jak się to nazywa, do masła.
Jeszcze nam odkupuje. No ten baniek go wciąga.
Dobra, to chyba FFX, co?
No super! No po prostu super!
No Jacek, no ale nie spodziewałeś się, że tak to będzie.
To jest trudny do zabicia.
Ten Lee Sin jest taki off meta, że szok. Pewnie jakby przeciwnik zagrał, to by kurna one-shotował tanki.
No jest useless.
O!
Dwa razy konie trafił, nieźle.
Ryj.
Bo wie, że
Ten Ezreal jest chory, on od kiedy ADC zadaje obrażenia?
Od kiedy robią się pod tanka?
kiedy kupiła sobie Skiona.
Ej, Jacek, bo smok jest.
No to na ogół jest taki kurwa marny.
Robią. Super, super!
Wziął kanona.
Poszedłem tylko gdzieś daleko od Drake'a, to od razu już robią smoka.
Nie.
Uuuu, hu, hu.